Cześć! Witam Ciebie w kolejnym odcinku z serii Rozmowa kwalifikacyjna. Jak odpowiedzieć na pytanie. Dzisiaj krótka seria pytań, co powinienem wiedzieć o pracodawcy, zanim pójdę na rozmowę. Zapraszam. Kandydat przyłapany na braku wiedzy o pracodawcy może być na straconej pozycji. Pamiętaj, na rozmowie rekrutacyjnej spotykasz się twarzą w twarz z osobą, która o firmie wie bardzo dużo albo wszystko. Dlatego warto sprawdzić kilka podstawowych faktów. Za chwilę cztery punkty na Twojej liście do przygotowania. Kiedy firma powstała oraz kto jest jej właścicielem? Firma, do której idziesz na rozmowę, może być przedsiębiorstwem rodzinnym, może być korporacją lub filią międzynarodowej korporacji w Polsce. Czytając o firmie, możesz się dowiedzieć różnych ciekawych informacji. Czy firma zmieniła nazwę, czy bierze udział w jakichś konkursach, czy otrzymała nagrody lub wręcz przeciwnie, dowiesz się, że jest to startup. Bo ta wiedza da Tobie przewagę. Po pierwsze, z jednej strony możesz zabłysnąć informacjami o znajomości firmy na rozmowie, co na pewno będzie dla Ciebie na plus. Druga sprawa, możesz sam wykorzystać tą wiedzę do podjęcia decyzji, czy to jest właściwy pracodawca, u którego chciałbyś podjąć zatrudnienie. Dwa. Jaki jest produkt lub usługa wiodąca? No właśnie, w początkowej fazie, jak szukamy pracy, wysyłamy bardzo dużo C V. Koncentrujemy się głównie na dwóch sprawach, na nazwie stanowiska i zakresie obowiązków. Niezbyt dokładnie e, analizujemy, do jakiej firmy wysłaliśmy tą naszą aplikację. Natomiast jeżeli dojdzie już do rozmowy rekrutacyjnej, koniecznie powinieneś sprawdzić, jaki jest produkt lub usługa wiodąca w firmie, do której udajesz się na rozmowę. Bez względu na to, czy będziesz pracował w księgowości, w administracji czy w sprzedaży, musisz sprawdzić, co firma produkuje lub jakie usługi świadczy. Na rozmowie o pracę często pojawia się pytanie, proszę powiedzieć, który z naszych produktów się Państwu najbardziej podoba i dlaczego. Trzy. Jaka jest wizja i misja firmy? Misja i wizja przedsiębiorstwa to są bardzo istotne i bardzo ważne sprawy. Odpowiadają one wprost albo w przenośni na dwa pytania. Dlaczego firma powstała i co jest istotą jej istnienia oraz wizja, do czego firma zmierza, do czego dąży dla swoich klientów, pracowników, czasami dla świata. Brzmi to może bardzo patetycznie, ale tak jest. Nad misją i wizją pracują firmy latami.
Czasami wynika ona z serca i z przekonań właściciela, a czasami jest także efektem działań marketingowych. Zazwyczaj te dwa elementy jednak się łączą. Misją Facebooka jest na przykład zdanie, że wspieramy ludzi w budowaniu wspólnoty oraz łączeniu świata ze sobą. Dlatego misja i wizja to są podwaliny istnienia przedsiębiorstwa, które Ty musisz poznać przed rozmową rekrutacyjną. Dlatego też odszukaj informacje o misji i wizji na stronie internetowej firmy. Zazwyczaj znajdziesz je w zakładce o nas. Przeczytaj tą misję, przeczytaj tą wizję, zastanów się, co ona dla Ciebie znaczy. Pytanie, jakie może paść na rozmowie, to proszę opowiedzieć, jak Pan rozumie naszą misję, czy ona się Panu podoba, czy chce Pan podążać razem z nami w tym kierunku. Pytanie czwarte. Dlaczego chcesz pracować właśnie w tej firmie? No tak, wysyłamy C V, idziemy na rozmowę, no i teraz czas na rzetelną informację, którą przekażemy pracodawcy, dlaczego chcemy pracować w firmie X, a nie w firmie Y. No jak odpowiedzieć na to pytanie? No, najlepsza zawsze jest prawda i ja ją osobiście również rekomenduję. Natomiast czasami bywa tak, że albo nie chcemy mówić prawdy, albo prawda wydaje nam się zbyt banalna, na przykład, że firma znajduje się blisko naszego domu, albo prawda bywa w cudzysłowie brutalna. Nie mamy pracy, musimy podjąć zatrudnienie, musimy zarabiać na życie. Więc jeżeli nie chcesz do końca zdradzać swoich prawdziwych pobudek, to ja rekomenduję trzy odpowiedzi. Pierwsza, odwołujemy się do branży, odwołujemy się do produktu. Możesz powiedzieć, że firma jest wiodąca w danej branży, ma opinię lidera na danym rynku zbytu, dlatego chciałbyś właśnie w tej firmie pracować. Drugie odwołanie, możesz powiedzieć, że firma cieszy się bardzo dobrą opinią pracodawcy, umożliwia rozwój pracownikom, dlatego chciałbyś właśnie w takim środowisku dalej prowadzić swoją karierę zawodową. A trzecia odpowiedź, która też jest bardzo dobrze odbierana podczas rozmowy rekrutacyjnej, to odwołanie się do przyszłości, do rozwoju, do profesjonalizmu. Firma wprowadza nowe technologie, bardzo szybko się rozwija, a Ty jako pracownik chciałbyś dołączyć i pracować z najlepszymi. Dlatego przemyśl, jaka jest prawdziwa odpowiedź na pytanie, a zawsze możesz skorzystać także z moich odpowiedzi, które mogą być zgodne również z Twoimi przekonaniami. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że skorzystasz z moich podpowiedzi. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej jednak o rozmowie rekrutacyjnej, to zapraszam Ciebie także do lektury mojego e-booka Jak wygrać z rekruterem, który jest podsumowaniem mojej wiedzy na temat rekrutacji, a także bardzo ciekawym przewodnikiem dla Ciebie, który umożliwi Tobie krok po kroku przygotowanie się do każdej rozmowy rekrutacyjnej. Link do mojego e-booka znajdziesz w komentarzu.
Jeżeli podoba się Tobie mój kanał, zapraszam Ciebie do subskrypcji. Dziękuję bardzo. Pamiętaj, bądź zawodowo skuteczny i do zobaczenia.